Jesteśmy tuż po pierwszym czytaniu nowelizacji ustawy o O Z E w ramach posiedzenia komisji. Chciałabym się zapytać, jak ocenia pan te rozwiązania? Czy uważa pan, że otworzą one drogę do tego, żeby w Polsce biometan zaistniał w sieciach?
W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim wprowadziłem z mojej inicjatywy system wsparcia biometanu, ale od tego czasu nadal nie można zatłaczać biometanu do sieci po to, żeby biometan zastąpił gaz ziemny importowany i aby trafił do odbiorców, czyli do każdego Polaka, który ma na przykład kuchenkę swoją gazową lub ogrzewa mieszkanie gazem. Aby tak się stało, muszą zostać zmienione parametry, które pozwolą zatłaczać biometan do sieci. Aby tak się stało, potrzebna jest zmiana ustawy. Dzisiaj zrobiliśmy pierwszy krok. W pierwszym czytaniu ustawa zyskała większość i idzie do drugiego czytania. Ufam, że znajdzie się większość dla, w polskim Sejmie dla tego dobrego rozwiązania, które umożliwi otwarcie rynku na inwestycje w biometanownię, bo żaden bank nie da kredytu i nie udzieli kredytu na gigantyczną, kilkudziesięciomilionową inwestycję w biometanownię bez gwarancji, że można ten gaz zatłoczyć do sieci. Ta ustawa powinna być wyjęta spod sporu politycznego. Ufam, że uda się wyznaczyć tutaj dobre standardy współpracy między opozycją i rządem. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim organizacjom branżowym, które uczestniczyły również w przygotowywaniu tej technicznej ustawy i poparły tą ustawę tutaj na komisji sejmowej. Dobre rozwiązania dla Polski w ramach deregulacji, w ramach wspierania biznesu powinny być zawsze wyjęte spod polityki.